To teraz, proszę Państwa, sprawdzimy, co słychać u naszych siatkarzy. Zaglądamy do Sulęcina, łączymy się za pośrednictwem Skype'a oczywiście z Łukaszem Chajcem. Dzień dobry, panie trenerze.
Serdecznie.
Panie trenerze, nie powiedziałem, czy pierwszoligowej, czy drugoligowej Olimpii Sulęcin. Jak to w końcu jest?
Mamy nadzieję i wierzymy głęboko w to, że to będzie pierwszoligowej. Ale jak będzie, czekamy cały czas czekamy na decyzję.
A gdyby okazało się, że to będzie jednak druga liga, czy to jest no, duża tragedia dla Sulęcina, jeżeli ta siatkówka nie wróci znowu na poziom drugiego szczebla rozgrywkowego?
Nie, tragedii na pewno nie ma, bo tutaj w Sulęcinie, środowisko sulęcińskie i myślę, no, okolice, no, kochamy siatkówkę i przyjdzie nam grać w drugiej lidze, no to będziemy grali w drugiej lidze i na pewno będziemy starali się walczyć o powrót do pierwszej ligi. Ale no, liczymy bardzo mocno na to, że zostaniemy docenieni, ten sezon nasz zostanie doceniony i nasze starania o to, żeby ta pierwsza liga była.
A Olimpia przechodzi suchą stopą przez pandemię koronawirusa? Myślę suchą stopą w kontekście finansów między innymi.
Trudno się odnieść do tego tak na dobrą. Powiem szczerze, że rozmawiamy z głównym naszym sponsorem, czyli z miastem i tutaj mamy zapewnienia burmistrza, że będzie ta pomoc z miasta i od tych głównych naszych sponsorów. Nie przewidujemy na ten moment nie przewidujemy żadnego obniżenia jakiegoś dotacji, finansowania, ale mówię, no, sytuacja cały czas jest rozwojowa i tutaj myślę, że tak jak w każdym klubie, no do końca ten sezon będzie tak wyglądał i ta niepewność będzie, ale my, że przede wszystkim ja, no, jestem pełen optymizmu, że poradzimy sobie z tą sytuacją i budżet, nawet jak przyjdzie nam grać w pierwszej lidze, no to złożymy taki, że pozwoli nam wystartować.
A jak bardzo, panie trenerze, tutaj w tej sytuacji jesteście, no, można powiedzieć, uzależnieni od samorządu? Jak w tej sytuacji, która zaistniała, no właśnie, jesteście, można powiedzieć, skazani chyba troszeczkę, tak, na samorząd, na pomoc samorządu.
Olimpia Sulęcin, tak na dobrą sprawę, no Olimpii Sulęcin głównym sponsorem to jest samorząd, miasto, zawsze tak było. No i tutaj udało nam się przez te parę lat stworzyć taką naprawdę silną grupę sponsorów, którzy są od 5 lat z nami i ta grupa sponsorów się powiększa. Na ten czas w tym sezonie mieliśmy 49 sponsorów łącznie, którzy w różnych kwotach wspomagają nasz klub i myślę, że to jest nasza siła i bo to nie są jakieś wielkie kwoty i ja liczę na to, że to będzie nasza siła, że to są nieduże kwoty, ale jest bardzo duża ilość sponsorów.
To skoro macie Finanse w miarę bezpieczne, to chyba o składzie już powoli możecie myśleć, jak to w tym momencie u was wygląda. Są kluby, które już mówią, kto będzie w przyszłym roku reprezentował ich zespół. Czy wy też już macie pewne potwierdzone nazwiska i czy może czekacie, co się wydarzy, jeżeli chodzi o przydział was do konkretnej klasy rozgrywek?
Dokładnie tak, w naszym przypadku trudno mówić tutaj o rozmowach jakichkolwiek, ale my te rozmowy prowadzimy, ale to jest bez żadnych szczegółów, bez podpisywania umów, bo nie wiemy, no inaczej się buduje zespół na drugą ligę, inaczej zespół buduje się na pierwszą ligę. Czekamy na decyzję. No, my sobie tutaj ze sztabem trenerskim gdzieś tam robimy listę marzeń, jeżeli byśmy, jakich zawodników byśmy chcieli i widzieli w naszym zespole, jakby to była pierwsza liga. Powiem szczerze, o drugiej lidze to tak na razie nie myślimy, bo myślę, że też jeszcze jest czas.
Panie trenerze, dziękujemy bardzo w takim razie za rozmowę. Życzymy wszystkiego dobrego. No i cóż, mówimy do zobaczenia, tak? Do usłyszenia i dużo zdrowia oczywiście życzymy w tym trudnym, trudnym czasie.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.